Witam na kolejnej lekcji języka angielskiego z Mobile English. Dzisiaj poznamy nazwy zwierząt. Zwierzę to po angielsku animal. Najpierw poznajmy nazwy zwierząt domowych. Pies to dog, a kot cat. Innymi zwierzętami, które często trzymamy w domu, są chomik, hamster, świnka morska, guinea pig, mysz, mouse lub rybki, fish. Zwierzęta domowe określimy mianem pets. Przejdźmy teraz do zwierząt hodowlanych. Krowa to cow. Świnia pig. Owca sheep. I na koniec dzikie zwierzęta. Zacznijmy od króla zwierząt. Lew to lion. Tygrys tiger. Słoń elephant. Koń horse. Małpa monkey. Krokodyl crocodile. Teraz powtórzmy wszystkie słówka z dzisiejszej lekcji. Możesz oczywiście powtarzać za mną. Animal, pet, dog, cat, guinea pig, mouse, fish, cow, pig, sheep, lion, tiger, elephant, horse, monkey, crocodile.
A teraz sprawdźmy, ile zapamiętałeś z dzisiejszej lekcji. Jak powiesz po angielsku kot? Oczywiście, kot to po angielsku cat. A jak powiesz mysz? Znakomicie. Mysz to mouse. Jak będzie tygrys? Tygrys to tiger. Bardzo dobrze. A teraz spróbuj przetłumaczyć na język polski. Pet. Oczywiście, pet jest to zwierzę, które trzymamy w domu. Guinea pig. Świetnie, guinea pig to świnka morska. To wszystko na dziś. Zapraszam na stronę w w w kropka angielski z dojazdem kropka p l, gdzie znajdziesz dodatkowe materiały do dzisiejszej lekcji.